Niesamowite zjawisko w Kuźnicy. Rój, ale nie pszczół, jak u Hitchcocka, tylko much. Muchówek, komarów. Co to może być? Wchodzą w buzię, w oczy, do ucha, nosa.
Niesłychane, co?
To jest niesłychane.
Wczoraj tego też było, ale nie tyle. Byłeś też do, do krewny coś, Piotr.
Dość, że... Yeah. Szok. Jest ich aż grubo. Jaka rzeźnia. No, Hitchcock ma gotowy kolejny scenariusz. Będzie teraz muchy. Film. Z cyklu Muchy dwa. Znowu, nie wiem czy widać, wielki rój. Samochód stojący przez chwilę. Ha, ale zjawisko, co?
Dobrze, że nie gryzą mnie.
<laughs> No ale taka, taka grupa coś jeść musi. Coś niesamowitego. A to podejdę bliżej, żeby było widać, jak wyglądają ściany. Ale numer.